Hardkorowe koksy, jak tam? Gotowi? Wszyscy gotowi? Jak gotowi, to ręce do góry. Zaczynamy!
<laughs>
Już!
I lepszy pistolet dostał.
Trochę szybko.
No. <laughs> Nagrał się.
Schodź szybko!
Kamizelkę musisz niżej opuścić.
Jak ja mu ją niżej opuszczę, to on będzie w niej pływał. No już następny.
O!
No, zobacz.
Coś cienko idzie.
To już ile? 4 na 5.
Na 5.
5.
To w następnej rundzie się poprawisz. No
Pa, jeszcze rozwalał ich, pa.
4 na 4.
Pa, 4 na 4.
to już będzie.
O kurwa,
Jezu, ale zdejmuję.
No, następny. To raczej nazwa mięso armatnie pozostanie.
PMB. Teraz, firma mięsna.
Tak.
Wystrzeliłem tak. 5 kulek na ostrzał z góry i dostałem w dupę.
No w nerę, tak? W nerę dostałeś. Gdzie dostałeś?
W dupę!
A ty gdzie dostałeś?
Znak kurwa w dół, tu i...
Ale to i tak zobacz, że ty masz kamizelkę, ty kamizelkę dostałeś, tak normalnie.
No. I to kurwa jak brało.
Bolało?
Z dwóch stron kurwa.
Ale ty kamizelę dostałeś czy nie?
No.
Ty jak ty nie czułeś? Jak...
Ty, bo naprawdę, naprawdę nie to, że ściemniałem, nie?
Chociaż w niektórych, no, w niektórych miejscach.
Może gdzieś tam jakieś miejsca, wiesz.
Z kieszeni czy ta, no tutaj jak trafisz, to nie poczujesz, nie?
No.
Ale jak szczoteczkę trafi, to normalnie.
To co się tam kłóciłem z jednym od was, to wiesz, tutaj po tym poszło. Ja nawet nie czułem, no. Nie widziałem i wiesz, wstaję, pokazuję mu, że nic, wiesz, oglądam, żadnych śladów.
No. Dwóch z jedną przeszkodą sobie dzieci dawaj wbijamy.
I tak się na plerach podjody, kurwa.
Ile w ogóle jest?
No nie.
4 na
O.
Ale lipa.
5. Nie no. 4.
Się bardzo daleko.
Tak kulki mi się skończą.
Zamieszczają się sprawy.
Bać, kurwa, foto, kurwa, na Facebooka będzie, kurwa.
O Jezus.
O kurwa, dobra, już.
2 na 4 zostało.
O Jezu.
O się.
O Jezu, to farba trzaska.
Fajdusali. Ale lipa. Tak, nie w czasu.
4 na 1.
No. To na ich to z 20 trzeba.
Bez kitu jeden właśnie.
Co jest z wami?
Kurwa, myślałem, że kulek nie mam, ty.
O fuck.
Wiesz, jak ona szybko leci? Dostałem wcześniej na maskę z tego, nie? Widzę normalnie kulę. Tu widziałem już tylko farbę. No to ktoś znowu dostał, ty.
No to Damian to. Koniec kulki.
On nas malował z bunkra
Koniec!
Zdjęli ich.
dwóch.